Witajcie, moi drodzy. Chciałem Wam pokazać właściwie w symulacji, jak może wyglądać sytuacja obserwacji warkocza pyłowego komety C/2024 G3 ATLAS. Ta kometa obecnie przychodzi blisko Słońca. Dzisiaj 13 stycznia miała swoje peryhelium i na zdjęciach sondy SOHO z kamery LASCO C3 wygląda wspaniale, ale jest możliwość i generalnie z Polski jako tako nie jest widoczna ta kometa i nie będzie widoczna ani na wieczornym, ani na nocnym niebie. Na dziennym niebie jest zbyt słaba, żeby dało się zobaczyć z Polski. Moim zdaniem nie ma szans, żeby taki przeciętny człowiek zobaczył, zarejestrował nawet na zdjęciu. Ja dzisiaj próbowałem, nie udało mi się. Ale jest szansa na zobaczenie właśnie być może warkocza gazowego, przepraszam, pyłowego, bo gazowy to zobaczcie, tutaj jest ten niebieski warkocz na symulacji. Ten warkocz jest no, słabiutki w tej komecie, ta kometa jest kometą pyłową, czyli ten warkocz tutaj, ten żółty, a ten tutaj nas interesuje, ten zakrzywiony, i to na ten warkocz zwróćcie uwagę w tej symulacji. Nie patrzcie na warkocz niebieski, bo tak jak mówiłem, warkocz gazowy jest słabszy od pyłowego i on jest generalnie widoczny u komet, które są troszkę dalej od Słońca, na ciemniejszym niebie, a nas interesuje ten warkocz zakrzywiony, ten pyłowy. I spójrzcie, jaka może być sytuacja ciekawa w najbliższych dniach. Zaczniemy od 12 stycznia, od wczoraj wieczorem. Ustawiłem godzinę 17 czasu polskiego. To jest u mnie mniej więcej półtora godziny po zachodzie Słońca, bo Słońce zachodzi, zaznaczono mam Słońce, Słońce zachodzi o godzinie 15:31 u mnie, czyli jakby półtora godziny tak po zachodzie Słońca. I spójrzcie, to jest sytuacja na 12 stycznia, wczoraj. 13 dzisiaj wieczorem gazowy leci do góry, ale pyłowy, zobaczcie, jeszcze jest zakrzywiony tak na prawo, więc nie jest widoczny, ale już jutro, 14 stycznia, bardzo możliwe, że ten warkocz będzie właśnie półtora godziny po zachodzie Słońca i nawet później, do dwóch, nawet może, być może nawet do 3 godzin, zależy od tego, jak długi ten warkocz pyłowy jest tej komety. No i też mamy pełnię księżyca, dzisiaj 13 stycznia mamy pełnię księżyca, więc generalnie dobrze się składa, bo po pełni księżyca księżyc będzie schodził coraz później i te wieczory, godzinę, półtora godziny po zachodzie słońca, te wieczory będą wolne od księżyca, tak? Bo ten księżyc będzie jeszcze przed wschodem słońca, przed swoim wschodem.
Więc niejako sytuacja jest bardzo dobra. I spójrzcie, tak wygląda sytuacja na jutro, 14 stycznia, wieczorem. Już ten warkocz tutaj, w tym miejscu, gdzie zaszło słońce, czyli sobie pamiętamy mniej więcej, tak, jakąś łunę po zachodzie słońca, że tam zaszło słońce, ta łuna się troszeczkę przesuwa tak w stronę zachodniego horyzontu i tam róbmy zdjęcia. Poczekajmy, aż niebo się ściemni. Można poczekać to jeszcze dłużej, zobaczmy. Zobaczcie, to niebo, słońce zachodzi jeszcze bardziej. Ja tu wyłączyłem jakby symulację. Ja tu mogę teraz włączyć to może atmosferę. Spójrzcie, to jest atmosfera włączona. Czyli jakby, spójrzcie, jakby niebo jakby, może nie będzie włączona ta atmosfera. Słońce zachodzi, niebo ciemnieje, jest Wenus. No i tutaj właśnie tak na prawo od Wenus ten warkocz. Ja myślę, że spokojnie nawet do 18, czyli tak jakby półtora godziny po zachodzie słońca, 2,5 godziny po zachodzie słońca. 18:30 to jest 3 godziny po zachodzie słońca. To niebo jest jasne, bo tu jest księżyc po drugiej stronie. Dlatego to niebo nie jest jasne, ale na przykład 14, 15, zanim księżyc wzejdzie, zobaczcie, zanim księżyc wzejdzie, tu akurat się niebo ściemnia, też jest szansa 15 stycznia na łapanie warkocza. Ale myślę, że 16 będzie znacznie lepsza sytuacja, bo księżyc, zobaczcie, jest, ja przewinę szybciutko, jest tutaj w tym miejscu i zanim on wzejdzie, zobaczcie, księżyc wschodzi o której godzinie, zaraz zobaczę, klikniemy go, wschód księżyca 18:41 dopiero, tak? Czyli tutaj sobie zanim księżyc wzejdzie, tak? 18:40, ustawimy 30 parę. I tutaj w tym miejscu, zobaczcie, ten warkocz. Ten warkocz może jeszcze sięgać. Czyli tutaj, gdzie okolice Wenus i tak, no, na prawo 10, 15, 20 może stopni. Możemy policzyć tutaj stopnie, gdzieś taki kątomierz jest od Wenus. Zobaczcie, tu jest 12 stopni, 30 stopni, tak? Nawet jak skierujecie sobie aparat, tak jakby, żeby mieć po lewej stronie kadru Wenus i zrobicie zdjęcie horyzontu, takie wiecie, zdjęcie no już na ciemnym niebie, Tak, 16. Zobaczcie, 17 już ten warkocz, w ogóle kometa będzie wtedy słabła, tak, więc ten warkocz też będzie słabszy już wtedy. Ja myślę, że te najbliższe dni, tutaj zobaczcie, 14, jeszcze może nie, ale 15 i 16 i 17, te 3 dni, 15, 16, 17, można próbować wieczorem półtora godziny, 2 godziny, może 2,5 nawet godziny po zachodzie słońca. Zachodni horyzont, południowo-zachodni, bardziej zachodni bym wskazał, bo ten warkocz może być zakrzywiony, tak w stronę, wiecie, tak jak na tej symulacji. No i próbujmy łapać warkocz, bo samej komety, słuchajcie, ja pokażę wam mniej więcej, jak kometa na przykład jutro będzie wyglądała, czyli jakby, może szybciej troszeczkę cofniemy. Zobaczcie, zachodzi słońce. Można próbować ją na dziennym niebie robić, tak? Załóżmy, że słońce zachodzi. Słońce zachodzi. I gdzieś tam kometę to łapać, ale ona jest za słaba. Ona moim zdaniem jest zbyt słaba, ona ma chyba 3 minus 3, może minus 4 magnitudo i myślę, że to nie ma szans na łapanie takiej komety. Nie udało się z poprzednią kometą Tsuchinshan Atlas na dziennym niebie złapać jej nikomu z Polski, więc ta jest jaśniejsza, ale niestety moim zdaniem nie ma szans, żeby z Polski tak przeciętny, zwykły człowiek złapał. Powodzenia. Mam nadzieję, że będzie pogoda. Ja będę próbował. Będę próbował w najbliższych dniach na łapanie tej komety. Trzymajcie się.